Północ już była, gdy się zjawiła nad bliską doliną jasna łuna, którą zoczywszy i zobaczywszy, krzyknął mocno Wojtek na Szymona. Szymonie kochany, znak to niewidziany, że całe niebo czerwone. Na braci zawołaj, niechaj wstawają, Kuba i Mikołaj niech wypędzają barany i capy, owce, kozły, skopy zamknione. Na braci zawołaj, niechaj wstawają, Kuba i Mikołaj niech wypędzają barany i capy, owce, kozły, skopy zamknione. Na te wołania smacznego spania porwał się Stach z Grześkiem i spadł z broga. Maciek truchleje, od strachu mdleje, woła: uciekajcie, ach dla Boga. Grześko żebro złamał, Stach na nogę chromał, bo ją w kolanie wywinął. Oj, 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 na Boga, Pawełek woła, uciekajcie prędko, gore stodoła. Pogorzały szopy i pszeniczne snopy, Jan zginął. Oj, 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 na Boga, Pawełek woła, uciekajcie prędko, gore stodoła. Pogorzały szopy i pszeniczne snopy, Jan zginął.